Co ty tam mamroczysz? Witam. <laughs> Który dzisiaj jest?
Siódmy.
7 marzec. Będziemy czyścić groch, proszę państwa. Teraz uruchomienie sprzętu po śnie zimowym. Jak widać, bezproblematyczne. Pali na strzał. Do wyczyszczenia mamy 3 big bagi tego grochu. Jakiś strasznie brudny to on nie jest. Nie był czyszczony, to jest prosto z kombajnu, także spoko. Tu mamy maszynę, musimy ją trochę odkopać. Wziąć worki z rozciętą górą. O. Dawaj pan. O. No dawaj, śmiało. Tu mamy worki poskładane po nawozie, puste. Będzie trzeba je wywieźć. Od razu jak sialiśmy, to je poskładaliśmy, żeby nie śmieciły. No i to zobaczymy, jak to będzie iść, bo grochu chyba jeszcze nie czyściliśmy tym Viagro. No ale podejrzewam, że będzie szło. Odjedziemy dmuchawą. No. Godzina 12, trzeba robić przerwę.
Wystarczy. Robota wykonana.
Pasz herbatę.
Kochani moi, nie wiem.
Nie wiem, kochani widzowie.
Ja wiem, że jak tamte worki zdejmę, to nie będzie daremny trud, czy tam są. Muszę zobaczyć.
Ale tutaj nie ma na pewno żadnego z rozciętą górą, bo ja na pewno przynosiłem tam do stodoły wtedy z rozciętą górą i ich nie używaliśmy, bo potrzebowaliśmy zabudowanych.
No to tutaj są trzy, myśmy wzięli na groch.
No, bo tutaj mamy zabezpieczone worki. Zobaczcie.
A jak?
Podwiązane pod dach, żeby myszy nie gryzły. Bo wszystko gryzą te myszy. Wszystko. Tam w stodole srają wróble, tu gryzą myszy. Wszystko chce żyć. Patrzcie na gościa, dawno nie miał nogi złamanej. Spider-Man normalnie. Noża sobie nie wziął i będzie przecierał teraz o.
Józek zawiązał.
O. Widzicie, jaka siła tarcia?
Potężnie.
To na pewno są te bez góry?
No jeden na pewno, a jeden nam wystarczy.
Aha.
Siemanko, siemanko, popatrzcie się, co tutaj się wyprawia. Wyciągnęliśmy to ustrojstwo. Worek przyczepiłem, mniej a więcej. Tutaj ktoś się przytrzyma. Dół zawiązany. Nie wiem, jakim ten worek jest w stanie, bo on, znaczy dziur aż taki wielki nie ma. Tutaj tak wiecie, zawinąłem mniej a więcej, żeby się... I tak to będę to cały czas pilnował. I tak, groch weźmiemy. Damy na górę. Uchylimy tutaj otworeczek, szparkę zrobimy. I powiem wam tak, wiatr damy na tyle duży, żeby grochu nie wypluwał. Nie wiem, czy by dał radę wypluwać. Może? Nie, no, może by dał. Ale zrobimy tak, że widzicie, wszystkie skierowane są do wora. A tutaj chcemy, żeby tu jeszcze ten taki siatkę założę. I żeby wszystkie tam te kawałeczki strączków, jeżeli się trafi, bo ten groch jest raczej czysty. Żeby je wydmuchało i ten cały kurz, paproki, brud, ziemię, żeby to wszystko poleciało w kosmos. Teraz wam pokażę tutaj, widzicie? Temu gruszkowi nic nie zależy, ale jest bardzo zakurzony. Widziałem jakiś pojedynczy taki tutaj się gdzieś tam trafi. Strunczek. No aż tak by nie przeszkadzało, ale mówię, no najgorzej to ta ziemia, bo nie chcemy dawać zaprawy, gdzie to wszystko nam wciągnie. Się mija z celem. Będziemy musieli jeszcze w opryskiwaczu wymienić siłownik, ten co wam kiedyś pokazywałem, że cieknie, że się tam rozkręcił. Go skręciłem trochę z Maćkiem, ale on jest nie halo. Tylko przyjechał Francuz z serwisu, powiedział do wymiany. Przysłali nowy. Teraz kilku kwestii zamontować. No i czekać z pogodą, żeby można było drugą dawkę z azotu w rzepak wjechać już. Co tutaj mam, widzicie, RSM. Nie wiem, czy dokładnie będziemy musieli przeliczyć ile kilo, ile litrów na hektar. Powiem wam, tornado dzisiaj takie przyszło. Nie wiem, co będzie wiało. Zobaczymy, co coś mi się przypuszczam, jest taka opcja, że groch się rozsypie. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale jest taka opcja. Ale będziemy kombinować, jak się zacznie sypać. Na razie czekam na Maćkę, zaraz ma przyjść. A, idę po drabinkę tylko, bo jak damy na górę worek z grochem, że można było sobie wejść i go odsznurować. Podobnie jak tutaj jęczmień czyściliśmy kiedyś, tylko że wtedy chyba żmijką ładowaliśmy na przyczepkę ten odczyszczony. A tutaj jednak będziemy łapać do Big Baga. Patrzcie się, jednak to wygląda lepiej jak myślałem. Maciek oddzielił, mówi, że dajemy.
Jakbyś chciał tak wyczyścić, żeby połówek nie było, to jest taka możliwość.
No, do grochu zarąbista sprawa.
Bo tutaj leci więcej połówek, ale też jakieś ziarka.
No to już oczyścili. Na początku mieliśmy tylko ten kurz odwiać, jak wam mówiłem. Ale jednak patrzcie. I tu ile tu tego dziadostwa? No i plus kurzu pełno leci, to nie widać teraz. No już jeden worek wyczyściliśmy. Na razie go tutaj odłożyliśmy pod bok. Wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem zarąbisty. To jest, jeśli się nie mylę, to jest odmiana batuta. O! Myślę, że będzie pan zadowolony. Tam już końcówka. A to końcówka, tu trochę jest. No i ten jeden worek. I będziemy mieli wtedy to odczyszczone. A z grochem jeszcze mamy na HL-ce. Zostało. Ale na razie, że tak powiem, czeka.
Po przekątnej, żeby to głębiej złapać w tym. Co ty to? Nie Piotr. To mnie siarę pokazujesz taki kurwa, ty tylko rowerem i sztandarem wolności przykryj.
Słuchaj, dobrze jest. No. Ciekawe, <laughs> czy ktoś by zgadł, czego to będzie. No, ja podłączę tutaj małego prostownik. Tylko nie wiem, gdzie stoi. Mi się wydawało, że tu, ale to żółte blachy. Czyli tu go nie ma. Dobra, pójdę gdzieś, może w garaż będzie. Podłączę właśnie małego. No nie muszę. A, maskę muszę otworzyć. Gdzieś tu taki drucik był. Nie ma. Powiem wam, lipa z tym otwieraniem maski, wymyśli takie dziadostwo. Tamte fajnie, stryk do góry otwieram. Wiem. Tym buciorem. Żeby fabrycznie coś dodali, żeby to otwierać. O! Jest! Voila! Gdzie? Kiedyś tutaj wyciągaliśmy. No, akumulator był wymieniany. Kiedyś wam pokazywałem. Kupiliśmy już zepsuty u dealera, ale co to? To nie chciał wymienić. I teraz mamy. Już naokoło. No więc patrzcie, pstryk, pstryki zrobione. <laughs> Jak to szybko poszło? Widzicie? Pięknie tutaj, o.
No, ciekawe, czy zgadniecie, do czego to jest. Testów sprawnościowych nie miało. Ale mówię do taty, wabank, malujemy od razu. Wziąłem podkładem, psiknąłem, przypruszyłem, od razu inaczej to wygląda. Patrzcie się, co jeszcze jest. Cośmy zrobili. Widzicie? Grzmi. Ha. To było to, co z Big Bagów sypaliśmy na przykład do siewnika. Tutaj ten rękaw, tu się łapało klamerką i zasuwka otwierało, zamykało. Na to założyliśmy rurę plastikową. Podgrzaliśmy ją. Widzicie? I później wam jeszcze pokażę. A dobra, wam powiem. Obetniemy tutaj równo. Kupimy kolanko. Takie małe, żeby można było. Założymy. I to będzie nam potrzebne razem z tym. Taka podpowiedź. No i co wam powiem? Wymieniałem filtry. Odstojnik wyczyściłem, nawet czyściutki był. Może nie pokażę wam, to ciemno będzie. I się okazało, że jednak tylko ten jeden filtr mieliśmy. I tutaj zapisałem od razu motogodziny, datę. Sobie markerkiem piszemy. Drugi na razie zostawiłem, bo mówię, jednak nie mamy. To jest taki, tutaj był metalowy. Z tym czujnikiem wody, z separatorem, ale mamy inny. Myślałem, że to jest ten sam. Widzicie? Ale ma, później patrzę, inny numer i też to ma inny gwint. Nie nakręcę. Nie nakręcę tego czujniczka. I jutro rano dopiero podjadę, wezmę filterek, zaleję ropą, przykręcę. Tak ten. Najpierw zalałem ropą do pełna, wkręciłem i powinno hulać. Mam taką nadzieję. Co więcej. O, przywiozłem sprzęt, <laughs> jak go tylko wożę. Normalnie w komplecie ze mną będzie palnik. Zawiozłem tam do magazynu, postał, przewiozłem w drugi kontrakt, przywiozłem tu. Dzisiaj właśnie używaliśmy, grzaliśmy do tego wehikułu, co tam pomalowany szprejem, podkładem. No i tyle, dzisiaj chyba na tyle wam nagrywania. Witam, 9 marca. Idzie Stasiek.
Budowlana, cześć!
Tak jest. 9 marca. Odżywki przyjechały dzisiaj. Wczoraj rano zamówiłem, dzisiaj już przyjechali. Przywieźli. Już na rzepak głównie.
Jest co najmniej 30% to hajtane.
Tu? Nie, po tej jeszcze dodatkowej promocji to masz podobnie tak jak w internecie.
No.
No dobra, wyjechaliśmy tutaj capeczkiem, przyczepkę, zabraliśmy przyczepę z podwórka, tam pod bok. No i dzisiaj właśnie będziemy chcieli wymienić ten siłownik. To jest ten chyba, czy ten? Ten, po prawej. No, musimy właśnie go rozłożyć, tą pierwszą część. No i będziemy kombinować, mam nadzieję, że to w miarę spoko pójdzie, bez większych problemów. No i co wam powiem? Komputery posprawdzał mi na necie, w katalogach, jaki to ma być filterek. I dupa, powiem wam, nie zakręcę go, bo mówiłem do gościa, tu musi być na grube, bo małego nie wkręcę. I to jest za mały otworek i nie dam rady wkręcić tego czujnika. No, a niby sprawdzał w katalogu, że to ma być ten numer 987 końcówka, bo 986 chyba jest bez tego otworu na dole, 987 jest z otworkiem. No i co? Nic co. Nie zakręcę dzisiaj, bo teraz ekstra jechać mi się jakoś nie widzi. Szkoda gadać. Lipton i tyle. Kurde, ale się leje z tego siłownika, ja pierdolę, ty. Kałuża się naleciała, ja. No i widzicie, będziemy go niby z Maćkiem wkręcili, a to jakieś... Dobra! No się nalało, trzeba zasypać sorbentem. Idę. Witam. Jednak filterek paliwa dobry. Dobry, raz, dwa, widzicie jak to szybko zaciało. Fakt, że już inny dzień. 10 dzisiaj marca. Byłem, wymieniłem. Także dzisiaj możemy zamontować. Robota będzie skończona. Oby, oby. Ale myślę, że tak. Tu sobie go położę, zakręcę czujniczek. Zaleję ropą. Było pytanko na relacji. Wszyscy zgadli, do czego to. Także będziemy właśnie tutaj dobra, nie będziecie mieli niespodzianki, ale mniejsza. Tu montujemy Big Baga pod spodem z nasionami. Dajemy wagę hakową i na 80 i będziemy sobie odważać kilogramy. Ale tutaj znowu coś się Stanisław ostatnio zaczął konstruować. Patrzcie, co to będzie? Co to będzie?
Czy ktoś wie? Czy ktoś wie? Czy ktoś odgadnie? Wczoraj wymienialiśmy z tatą siłownik. Wam pokażę zaraz przy opryskiwaczu od rozkładania. Bo tak jak wam wspominałem, się rozkręcał, zaczął ciec, myśmy go z Maćkiem przykręcili. Przyjechał Francuz, popatrzył, mówi nowy. No i nam przysłali siłownik. I tutaj nie ten, tylko ten, o ten właśnie, nówka sztuka. Nówka sztuka. Bardzo fajnie się go wykręcało. Fajnie poszło, raz, dwa. Tu odkręciliśmy, tam to się odkręca. Wchodzi od środka zabezpieczonko. Chwila, znaczy chwila, moment. Bez problemów większych. Znaczy był później mały problemik, bo poszedłem, tato mówi, weź sprawdź. Ja zacząłem składać. Tato akurat w tym momencie poszedł do garażu, bo myślał, że mi to dłużej zejdzie. A tu normalnie jak oleju wyżygało. Tragedia. To już wczoraj nie nagrywałem nawet. Zaraz wam pokażę miejsce. <laughs> Zaczynaliśmy, to taka mała plamka była. No, ale musiałem tutaj to zneutralizować. Zaraz jeszcze muszę posypać, pozmiatać. No, bo ja wam się narobiło. No ale jest czym, sorbentem zasypane, żeby to się nie nosiło, ciągnęło. Ale wymienione. Się okazało, że tam dali na siłowniku taka do malowania chyba, jak siłownik malowali, żeby tej gładzi, co ta kostka z tymi dławikami jest, przylega, żeby tam tego nie zamalować. Dali taką jakby gumkę, blaszkę, jak to zamalowali, to tego nie było widać, że to jest. No ja tam ciśnienie dałem spod tego, jak wyżygał olej. Mówię, ochlapane, samochód mi pochlapało. No ale dobra, idę ten filterek założyć, a później może założymy końcówki do opryskiwacza. Dobra, widzicie, takie coś. Kurde, tutaj tato chyba wczoraj zobaczy coś nagrywane, coś tu sprzęgnięte troszkę. Widzicie? Widzicie? Gumeczka. Może wyciągnąć. Dobra, moi mili, patrzcie. Zakręcony. Tamtą uszczelkę jednak to nie jest ta od dołu, tylko to jest to przy górze. Tu filterek ten miałem wcześniej, 11.08 wymieniłem. To jest dzisiaj. Tam odstojniczek, pompnąłem parę razy pompeczką. I co? Aha, nie wiem, raz dają. Przy tym filtrze gumki nie było. Przy tym ten sam, taki jak ten. Gumka jest. Nie wiem, czy dałem gumkę. Najwyżej będę zaraz wyciągał. Wykręcę. Ale zaraz zobaczymy, czy to odpali. Uwaga.
12043. O! Jest błąd, 12 mi mówi, że nie ma takiego błędu. Mówię, jak ja 3 lata co oglądam ten błąd cały czas w kółko. Uwaga. Nie chcę to kręcić. No więc tak, podładowałem troszkę. Podpompowałem jeszcze parę razy. No i pokręciłem chwilkę i zaraz odpalił. Zobaczymy, czy się nie leje. Wydaje mi się, że jest ok. W końcu jedna robota zrobiona. Widzicie, opryskiwaczkiem wyjechałem. Rozłożyłem, zakładam końcówki. A zanim założę, to je wszystkie myję w gorącej wodzie. I dopiero zakładam, bo już mieliśmy je pościągane. Patrzcie tutaj, co Stanisław wyspawał. Ostatnio z tamtym krzyżakiem wyskoczył. A tutaj muszę uważać, żeby ciężki czas może ciężki być. Widzicie? Stojak do big bagów, do worków suszanych, do nasypywania. Widzieliście? Teoretycznie worek tu się zmieści w środku. Zahaczamy, sypiemy i do tyłu wyciągamy. Patrzcie, tutaj nawet coś dorobione. Widzicie? Pyk. Laweczka. Otworki są w wysokości co 10 cm. Góra, dół. No, ja tutaj się podjąłem tej zakładania tych końcówek. Myślałem, że ją opłuczę wszystkie, ale powiem wam, no płuczę już. DRSM-u wypłukałem, założyłem. Takie mamy. Arbuza. Czwórki założyłem, dwustrumieniowe. I tam mam jeszcze niebieskie, ale kurde, 56 końcówek, trochę czasu schodzi. Patrzcie, co tu się wczoraj działo. <laughs> Masakra. Dobra, pokażę wam, jak ja tutaj, jak to wygląda. Wiadro, gorąca woda, płyn. W środku są końcówki. Rękawiczkami tam sobie zamieszam. Szczoteczką wyciągam, szczoteczką do zębów czyszczę. I tu wrzucam. A później stąd biorę wiaderko i zakładam. A tu jeszcze zostały takie do założenia, później będą. A tu mamy też niebieskie z arbuza dwustrumieniowe. A tu są takie jakieś nozo płaskostrumieniowe, zwykłe. Ale zakładamy. Niech będą przepryskiwacze, bo raczej ich praktycznie tych nie używamy.